Siedlce, Kamil Łasiuk, dzień dobry Państwu, zapraszamy na Flesz Tygodnia. We wtorek drugiego grudnia doszło do przypieczętowania współpracy pomiędzy Uniwersytetem Przyrodniczo-Humanistycznym i Domem Pomocy Społecznej nad Stawami.
W dniu dzisiejszym podpisujemy umowę z Domem Pomocy Społecznej nad Stawami. Jest to placówka, z którą uczelnia od wielu lat współpracuje, ale dzisiaj jest taki moment sformalizowania tej współpracy. Oczekiwania uniwersytetu po podpisaniu tej umowy no, są oczywiste. Chcemy bardzo, żeby nasi studenci mogli odbywać praktyki i żeby mogli na co dzień zobaczyć, jak wygląda praca z osobami starszymi. Bardzo nam zależy na tym, żeby nasz absolwent, który kończy studia w zakresie pedagogiki, był przygotowany do pracy i żeby mógł się pochwalić też pewnym doświadczeniem praktycznym. To doświadczenie właśnie może zdobyć w placówce dzięki obserwacji codziennego życia, dzięki temu, że będą ci młodzi ludzie mogli właśnie z osobami starszymi przebywać, będą mogli poznać ich problemy, ale też nauczyć się, jak pracować z osobą starszą, jakie świadczenia i usługi opiekuńcze są wobec tych osób realizowane w ośrodku, ale też jak organizować czas wolny osobom starszym, jak można też te osoby uaktywnić, prawda? I, i to jest dla mnie bardzo ważne. Cieszę się bardzo z podpisania tej umowy. Myślę też, że rozwinie się na pewno wolontariat w grupie studentów, że będą osoby, które będą chciały przychodzić i spędzić czas z osobami starszymi, z naszymi seniorami.
Dokładnie trzeciego grudnia w Chlewiskach nagrodzono zwycięzców ogólnopolskiego konkursu literackiego List do Reymonta. Organizatorami konkursu była Miejska Biblioteka Publiczna, Dom Pracy Twórczej, Reymontówka, a także Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich Oddział w Siedlcach.
Myślę, że poziom był znakomity. Ja na pewno nie potrafiłbym napisać listu do Władysława Reymonta, bo czułbym się bardzo speszony, nie wiedziałbym, co mu napisać, nie wiedziałbym, co mu powiedzieć, nie wiedziałbym, co go może zainteresować, a jakieś wyrazy hołdu na pewno by go znużyły, bo przecież doświadczył ich przez całe życie bardzo, bardzo wiele. No ale uczestnicy naszego konkursu okazali się odważniejsi, bardziej pomysłowi i w sumie, o ile mi wiadomo, napłynęło prawie siedemdziesiąt prac. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Jedni pisali do Reymonta o jego utworach, inni próbowali pisać Reymontem, czyli naśladując stylistykę a to Ziemi Obiecanej, a to Wampira, a to chłopów. No jeszcze inni po prostu pisali o sobie. Mówili to, co im, to, co mają po prostu do powiedzenia. Zwierzali się, pisali do Reymonta tak, jak się pisze do osoby bardzo bliskiej.
W sobotę piątego grudnia w nowej hali przy Siedleckiej Samochodówce odbyły się zmagania szkół podstawowych w ramach cyklu Lekkoatletyka dla każdego.
Lekkoatletyka dla każdego. Jest to program promujący lekką atletykę wśród najmłodszych dzieci. Ja jestem trenerem głównym ośrodka lekkiej atletyki w Siedlcach. Jak powiedziałam, są to drużynowe zawody, także drużyn było w drugich klasach dziewięć. Dzieci uczestniczyli w czterech konkurencjach: w rzucie oszczepem, biegiem przez płotki, rzut piłką lekarską i skoki dodawane. Są to takie mini, to jest takie wprowadzenie tych najmłodszych dzieci do tych poważnych konkurencji lekkoatletycznych w przyszłości.
Tej samej soboty w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej w Zbuczynie miało miejsce wydarzenie oczekiwane od dawna przez wszystkich lokalnych strażaków i sympatyków pożarnictwa. Mowa tu o warsztatach Mieszkaniówka dwa tysiące piętnaście.
Dzisiejsze warsztaty skupiają się na tej dziedzinie, która zawsze towarzyszyła strażakom, czyli na gaszeniu pożarów. Pożarów w naszych domach, w naszych y, y, obiektach, zakładach pracy. Staramy się przypomnieć sobie pewne podstawy, jak również y, nawiązać do tego, co współczesna nauka mówi nam o pożarach, ponieważ dokonano szeregu ważnych odkryć i my staramy się łączyć tą teorię z praktyką, ponieważ tam właśnie znajduje się świat strażaka, który gasi pożar. Musi dużo rozumieć, ale też dużo umieć zrobić. Strażak wyjdzie o wiele bardziej świadomy tego, jak działa jego ubranie ochronne, na co może sobie pozwolić, a czego powinien unikać, jak środowisko pożaru może mu szkodzić po pożarze, czyli to zabrudzenie ubrania dymem, cząstkami stałymi. No ale tym takim kluczowym elementem, tą wisienką na torcie jest, jest ten ogień, czyli teoria rozwoju pożaru, pożary w małej skali, obserwowanie zjawisk, które ciężko uzyskać na dużej skali, czyli ekonomiczny sposób pokazania wszystkiego tego, co się w pożarze dzieje, oddziaływanie wodą na ten pożar, mnogie sposoby aplikacji tej wody pozwalające na bardzo daleko idącą kontrolę, wykorzystanie specjalnych wentylatorów, które przetłaczają dym, ułatwiają strażakom pracę. I na koniec udamy się właśnie na obiekt, który możemy podpalić i tam przeprowadzimy trzy scenariusze. W ramach tych scenariuszy w dużej skali bierzemy rozwój pożaru, a także nauczymy się wspólnie, jak można tym pożarem, jak to mówimy, zarządzać, czyli przejąć nad nim kontrolę, to co strażak powinien właściwie robić.
W dniach piątego szóstego grudnia odbyła się osiemnasta edycja Targów Rękodzieła Artystycznego. Była to znakomita okazja do tego, by podziwiać w jednym miejscu wiele wspaniałych obrazów, rzeźb, ozdób, haftów, smakując przy tym wędlin, sera bądź ciasta domowej roboty.
Dzisiaj nabyć mogą Państwo u mnie gotowe ulepy. Co to są ulepy? Są to różne twory z masy solnej. W różnej postaci to akurat są takie malutkie, które można sobie powiesić na choineczkę. Ogólnie wygląda to w ten sposób w fazie początkowej. No wiadomo, Szklanka <laughs> mąki, szklanka soli, pół szklanki wody, no i do dzieła, tak? Lepimy, malujemy, lakierujemy. Kupa czasu, kupa dłubania, za, w zależności od tego, jak duże. Tak jest to pracochłonne, także myślę, że <laughs> ludzie, którzy cenią sobie rękodzieło, na pewno z przyjemnością sobie zajrzą, zobaczą albo chociaż popatrzą, tak?
Ja przyjechałem z takim drzewkiem. Eee,
Sam je robiłeś, czy ktoś ci pomagał?
no trochę e, szyszki były farbowane, nie ja. Były też, ja wklejałem, wklejałem łańcuch o ten pomiędzy szyszki.
Ile czasu trzeba, żeby coś takiego zrobić?
Takie coś, z cztery lekcje. Całe.
A trudno jest?
No, na, na początku wydaje że się, że jest trudno, ale później jest coraz łatwiej.
A z czym wy przyjechaliście na targi do Siedlec?
Po prostu mamy karty, zbieramy pieniądze na naszą szkołę.
I to tyle w tej edycji Flesza. Więcej informacji i ciekawe fotorelacje z poszczególnych wydarzeń znajdziecie w naszym portalu Tuba Siedlec. Do zobaczenia!